Dzień dobry. Dzisiaj mamy czternastego stycznia. E, temperatura minus dwa stopnie. Chciałem Państwu pokazać mm, pszczołę Buckfast. E, duża, potężna, silna rodzina. Takie wychodzą e, matki po repro od Paula Jungelsa. Rodzina w ogóle nie reaguje, że, że jest zima, że, że jest mróz. Potężna, silna rodzina. No musiałem już tutaj na ten mróz, co szedł, minus osiemnaście stopni u nas było, zainterweniować z ciastem, bo tak kurczę, trochę się obawiałem, mówię, potężna, zbyt duża, silna rodzina, tam podejrzewam, że już jest czerwiu dużo. <clears throat> Więc mówię, żeby tutaj za chwilę nie było kłopotów, ale zobaczcie, w tydzień czasu ile znikło ciasta, no może więcej niż tydzień. Rodzina pięknie zimuje. Tylko że moim zdaniem jest zbyt silna, zbyt silna poszła do zimy. Mogłem jeszcze bardziej ograniczyć na jesieni, no ale e, młode matki tak mają. Jeszcze tak intensywnie, mocno czerwią na jesieni i tak tworzą bardzo gigantyczne rodziny, nie? To jest Buckfast B trzysta sześć od Paula Jungelsa. Pozdrawiam, lecę dalej przejrzeć całą pasiekę.